A nie, PM jakaś.
Jako pomocnik maszynisty. Jeździłem na parowozach na TY2, TY43, no OK1, OK22, no i TR-ki były na przetoku wtedy w tym czasie.
Jakie to były wrażenia?
No wrażenia to były normalne, jak to normalnie, że to robota brudna, ciężka, no bo tony się przewalało jednak, trzeba tony węgla było przewalić jako pomocnik, nie? No tak to.
Czy rzeczywiście to arystokracja maszynistów jeździła parowozami?
Ja wiem, w tym czasie to już nie. W tym czasie to już nie, bo to przedtem to jeszcze może tak, jak słyszało się przedwojenny, nie? No to maszynista jeździł w białych rękawiczkach. W tym czasie to już nie. W tym czasie to maszynista był, tak, pomocnik też musiał robić tak samo, bo tu i tam smarowanie, nie smarowanie to nie było w tym czasie już.
Dzisiaj pokazuję panu wnukowi lokomotywę parową.
Dzisiaj pokazuję właśnie wnukowi. Kiedyś pokazywałem wnuczce, a teraz właśnie pokazuję wnukowi, jak to wygląda parowóz, bo on jeszcze parowozu to w ogóle nie widział.
To najfajniejsze.